Cześć, tutaj Hawek z kanału Masz Trzy Życia, a to jest ósmy odcinek historii polskich gier zrealizowanej we współpracy z inicjatywą Polskie Gry Wideo. Tym razem wkraczamy w czasy Amigi. Gdy Atari zaczęło tracić popularność, twórcy gier zaczęli zwracać się w kierunku właśnie tej maszyny. W ten sposób powstało dużo nowych firm produkujących gry. W tym odcinku powiemy o T S A i Gobi Software. Zacznijmy od T S A. Studio już swoją pierwszą produkcją pokazało, że podchodzi do game devu na poważnie. Ich Rooster z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku był tytułem wzorującym się na Alien Breedzie. Wcielaliśmy się w ostatnią nadzieję ludzkości i musieliśmy bronić Księżyca przed kosmitami. Gra niestety nie była takim hitem jak pierwowzór, ale miała interesującą muzykę skomponowaną przez Marka Szybkę. Jeszcze w tym samym roku Rooster doczekał się sequela. Kosmici zostali jednak zastąpieni ludźmi, a zamiast Księżyca pojawiła się Ziemia. Ponadto kamera nie była już nad głową naszego bohatera, przynajmniej nie zawsze. Wartą wspomnienia różnicą jest większy arsenał, jaki gracz dostawał do wyboru przed misją. Kolejną produkcją studia T S A był Dan Wilder z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Gra nie była niczym więcej jak rozwinięciem idei z Roosterów. Twórcy najwyraźniej zrobili listę do wykonania. Kosmos? Jest. Przyszłość? Jest. Dobra muzyka? Jest. Zmieniła się tylko perspektywa na rzut izometryczny. Również w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku T S A podjęło się stworzenia F P S a na Amigę. Project Battlefield posiadał główne cechy tego gatunku, był widok pierwszoosobowy, było też strzelanie. Niestety ze względu ograniczeń technicznych obraz nie był zbyt ładny, a ekran był przysłonięty jakby metalowymi elementami, żeby nie obciążać Amigi. Warto jednak o tym tytule pamiętać, gdyż była to jedna z ciekawszych prób stworzenia F P S a na ten komputer. Przyjrzyjmy się teraz Gobi Software. Studio odpowiada za jedną z najbardziej znanych polskich produkcji na Amigę. Chodzi o Legion z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku, który był połączeniem strategii i gry R P G. Dwaj główni twórcy, Andrzej i Marcin Puchta, stworzyli tytuł trochę podobny do Heroes of Might and Magic. Rozbudowywaliśmy miasta i armię, walczyliśmy z przeciwnikami i mieliśmy do wyboru kilka ras, a czasem musieliśmy stanąć naprzeciw wojowników chaosu, jednych z trudniejszych przeciwników w grze. Gra sprzedała się całkiem dobrze, bo w około pięciu tysiącach oryginalnych egzemplarzy. To doskonały wynik, biorąc pod uwagę realia tamtych czasów, a także fakt, iż ekipę Gobi Software stanowili jedynie bracia Puchtowie. Gra wyróżniała się również pod względem marketingowym. Po pierwsze zebrała dobre oceny, a po drugie jej reklamy, nie tak zresztą popularne wśród gier w tamtych czasach, przedstawiały postać Cindy Crawford w stylistyce fantasy.
Po Legionie Gobi Software zabrało się do pracy nad kolejnym tytułem, Expedition. Pierwotnie miał on się ukazać w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, ale bracia z powodu braku czasu zaprzestali prac nad tą produkcją i nigdy nie została ona dokończona. W świecie Amigi działo się jednak o wiele więcej niż tylko gry od T S A i Gobi Software. O innych firmach tworzących tytuły na przyjaciółkę opowiemy w kolejnym odcinku Historii Polskich Gier. Mówił do Was Hawek z kanału Masz Trzy Życia. Dzięki za oglądanie, cześć!